Dzień dobry moi kochani, dzisiaj się witam z wami jako dwudziestoośmiolatka. Dzisiaj mam moje urodziny i słuchajcie, no... No co mam powiedzieć? W sumie to nie wiem. Dobra, no i co? Mam dwadzieścia osiem lat. Czy mam jakieś przemyślenia? Nie wiem. W ogóle kupiłam sobie balona sto lat. Ja myślałam, że on jest w ogóle na jakąś żyłkę czy coś, ale jednak nie. Kupiłam sobie właśnie ciasto bez cukru i kupiłam sobie świeczki dwadzieścia osiem, więc zaraz będziemy dmu-, będę dmuchać te świeczki, bo tak stwierdziłam, że kto ma zadbać lepiej o mnie niż ja sama, tak? Więc sobie wczoraj pojechałam i zrobiłam dla siebie coś miłego. Nie wiem, no nie wiem, dzisiaj taki dużo myśli, dużo emocji mam w sobie, jakoś tak nie wiem, co mam myśleć. To są, to jest pierwszy raz, kiedy tak spędzam urodziny sama ze sobą, w sensie rok temu spędzałam je z rodziną, a w tym roku sama i tak super o siebie zadbałam i jestem w sumie wzruszona sama sobą, że potrafię się o siebie zatroszczyć, a wiecie, jak kiedyś było. Opowiadałam wam troszkę. Słuchajcie, ja nie palę. I to, co się nie odpalam. Słuchajcie, to ma taki mały żal, się nie dało odpalić tych świeczek. Ale to co? Pomyślałam życzenie, jem teraz ciasto i cieszę się, że jestem trzeźwa, że gonię do marzeń, że gonię za szczęściem, za miłością, szacunkiem. Dbajcie o siebie.
Słuchajcie, nie, nie zajarzyły mi świeczki. A to dlatego, że właśnie ten dzyndzel, co nim odpalam sobie kuchenkę, to on tak lekko jarzy. Ale w ogóle nie połączyłam kropek wczoraj, jak kupowałam te świeczki. Zrobiłam sobie teraz kawkę i właśnie za chwilę... Za, no. A w ogóle tak się, słuchajcie, złożyło, że mam terapię online. Rozumiecie to? Wczoraj sobie o tym myślałam, że to jest niesamowite, że w dzień, w którym mi przypadają urodziny, wypada mi terapia. To jest coś pięknego, że wiecie, jeszcze będę mogła przegadać o tym. Jestem wdzięczna za to, naprawdę. Nie wiem, nie wiem, powiem wam, taka jestem, wiecie, taka jestem mięciutka jeszcze, że zjadłam sobie ciasto rano, zrobiłam sobie kawę, zdmuchnęłam na niebie świeczki, pomyślałam życzenie. Jest dobrze. Tylko mam trochę bałagan w domu, więc muszę yy, ogarnąć, ale nie mam takiego dużego, tylko tak wiecie, rzeczy są porozpierdzielane, yy, ale nie jest jakoś yy, mega, nie jest jakiś mega syf. Yy, w ogóle wczoraj myślałam, co mogę zrobić z pościelą, nie mam gdzie jej chować, nie chcę jej chować w łóżku. I właśnie myślałam, żeby kupić takie dwa wielkie pudełka, takie ładne, jakieś ozdobne, ale nie wiem, gdzie dorwę aż tak duże. Ja nie pytajcie, czemu nie chcę schować pościeli w łóżku, po prostu nie i tyle. I właśnie tak myślałam, że tak sterylniej będzie właśnie w takim pudle, żebym sobie je położyła. Trochę to będzie irytujące z rana, żeby je tam chować, ale no trudno. <laughs> Tak w ogóle e, zmieniając temat. A tak poza tym dzisiaj jest mega deszczowa pogoda, pada deszcz, ale ja kocham deszcz. Yy, muszę odwołać angielski dzisiaj, bo chciałam tak, wiecie, skupić się dzisiaj na sobie. Byłam też ostatnio u diabetologa, ale to powiem Wam później co i jak, a teraz dopijam kawkę i czekam na terapię. Dobra, widzimy się już, jest kolejny, nie, jest dwa dni później. Zrobiłam sobie kawkę, odkładam ją, bo jest bardzo gorąca i opowiadam Wam już, co robiłam w urodziny. Słuchajcie, mało nagrywałam, a dlaczego? Dlatego, że w dniu urodzin, no tak jak widzieliście, nadmuchałam sobie balona. E, kupiłam sobie świeczki, kupiłam sobie ciasto bez cukru. E, no bo teraz mam insulinooporność, ale to Wam opowiem w innym filmie i pogadamy sobie na ten temat. E, słuchajcie, e, zdmuchnęłam sobie świeczki, tak pomyślałam, Ola, dlaczego Ty masz e, przeżyć ten dzień jak każdy inny? Nie! Masz zadbać o siebie, masz być dla siebie najlepszą przyjaciółką i właśnie tak to zrobiłam. Pewnie na poprzednim nagraniu jestem taka mięciutka, zaspana i próbowałam coś do Was powiedzieć, ale Też byłam przed pracą, dlatego teraz siadam i jeśli masz czas, to weź sobie herbatkę i pogadamy sobie o tym, co zrobiłam dla siebie w dwudzieste ósme urodziny. Może coś weźmiesz z tego filmiku dla siebie. No to dobra, zaczynając. Ten dzień zaczęłam y, tak fajnie, co nie, tymi balonikami i tym balonem i tak dalej, że jak wstanę, to żebym wiedziała, że jest sto lat, że pomyślałam sobie, co ja bym chciała y, zrobić dla swojej najlepszej przyjaciółki. I to zrobiłam dla siebie albo dla osoby, którą kocham. No i to bym zrobiła właśnie, jakoś bym zadbała. No i zadbałam o to. I słuchajcie, yy, później poszłam do pracy. A, i słuchajcie, w dzień, dzień przed dziesiątego, bo to jest bardzo ważne, scrollowałam sobie TikToka. I nagle moim oczom ukazuje się TikTok. I tam jest w tym TikToku, że cześć, z tej strony zespół Manchester, będziemy grać w Warszawie dwunastego września, czajcie, dzień później po moich urodzinach. A już Wam mówię, dlaczego Manchester jest dla mnie taki ważny, bo słuchałam go, jak byłam w gimnazjum. Po prostu kiedyś, no, nie było telefonów, bo właśnie nie pamiętam, nie było telefonów, nie pamiętam jak to było. Czy nie było telefonów, czy się nie dało słuchać muzyki, ale każdy miał M P trójkę. Yy, albo M P cztery, to już to było takie fancy, no wiecie, ja jestem trochę starsza. I słuchajcie, na tej M P trójce mój były, ówczesny chłopak yy, zgrał mi moje dwa ulubione zespoły. To był Manchester i Happy Sad. I ja sobie jeździłam na rowerze, słuchałam tego, wiecie, po prostu mi ten zespół to po prostu moje dzieciństwo, moje dzieciństwo, moje dojrzewanie tak naprawdę. I mówię, ja pierdzielę, to jest jakiś znak, że dzień po moich urodzinach. I mówię, dobra, lecimy to, jadę. I słuchajcie, oni grali o osiemnastej, a co lepsze, bilety były darmowe, bo to organizowało miasto stołeczne Warszawa. No i, ym, ale ta liczba miejsc była ograniczona. I mówię, Jezu, ciekawe, czy ja w ogóle zdążę, no nie? No i słuchajcie, że była wielka kolejka i ja aż patrzyłam na zegarku, mój, yy, mój stres po prostu był na poziomie sześćdziesięciu pięciu, że Jezu, zaraz zaczną grać, że ja chcę być na tą moją ulubioną piosenkę pod sceną, nagrać się, nagrać sobie TikToka. I mówię, Boże, bylebym zdążyła. Ale się okazało, że zaczęli grać yy, najpierw chłopcy z Placu Broni. W ogóle oni też mają zajebistą muzykę. Yy, I tam fajnie było, taki fajny nastrój wprowadzili, tam młodzie, młodzież w ogóle pod sceną szalała, po prostu to jak, jaka tam była energia. Ja mówię, ja pierdzielę, a w ogóle najważniejsze jest w tej opowieści to, że ja tam poszłam po pierwsze sama, po drugie poszłam tam po pracy, byłam nieogarnięta, nawet nie miałam przypudrowanej twarzy, miałam jakieś ulizane włosy, wyglądałam po prostu jak, nie wiem, No, źle wyglądałam, po prostu źle się czułam ogólnie w ten dzień, ale mówię, Ola, czy ty byś poszła ze swoją najlepszą przyjaciółką? Odpowiedź była tak. I słuchajcie, jak wszedł Manchester, ja w ogóle tak nie miałam... A, nagry... teraz wam przebitki y, tam dam, wkleję tutaj z tego koncertu.
Ale lubię twoje Za dużo mnie przykrywa
I słuchajcie, no po prostu ja miałam ciarę, ja chciałam wszystko nagrywać, ale w ogóle miałam, nie wiem, może piętnaście procent na y, telefonie. To... Słuchajcie, chciało mi się siku, tam się nie dało wyjść do łazienki, później dopiero pozwalali, więc ja trzymałam po prostu, żeby tylko być piosen- tą piosenkę. No i ja wam puszczę, jak ja w ogóle derę się z tego telefonu, bo po prostu, o Jezu, to było takie cudowne, jak ja w ogóle potem dzisiaj odświeżam moją storkę z Instagrama dosłownie już chyba setny raz i cały czas te same emocje, po prostu ten głos tego y, kolesia, y, on ma głos y, anioła. I po prostu on ma głos anioła, on, on ma coś takiego w swojej wibracji głosu, nie wiem czymś, że po prostu jak on śpiewa, to mnie się po prostu rozpływam się. Ja brzmię jak jakaś yy, walnięta psychofanka, ale słuchajcie, ja ich nie słuchałam bardzo długo i w ogóle mi się przypomniało, teraz w ogóle mają nowości, tam zagrali na koncercie i ja znowu zacznę ich słuchać. I jeszcze sobie teraz zaobserwowałam Komę i tak dalej, bo kiedyś też słuchałam. Jakoś, nie wiem, mam powrót do młodzieńczych lat. No i słuchajcie. I po tym koncercie rozładował mi się telefon. Wróciłam do domu. Było super, emocje. Ja to zrobiłam pierwszy raz, odkąd skończyłam terapię, a skończyłam ją w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, kończy nam się dwa tysiące dwudziesty piąty, więc to było takie moje pierwsze wyjście samej ze sobą na jakiś koncert i było zajebiście. I naprawdę polecam wam, jeśli siedzicie w domu, mulicie te tyłki, idźcie, idźcie sobie naprawdę. Nie wstydźcie się, ja okej, wstydziłam się na początku telefon, rozglądałam się, czy <laughs> ktoś za mną nie, nie siedzi, co mnie ludzie nie pomyślą, a potem pomyślałam, Ola, czy jakbyś była z przyjaciółką, to czy byś wyciągnęła telefon i byś nagrywała? Tak. I zaraz! Telefon, darłam się do ten, ludzie się na mnie patrzyli, a ja, bo ja lubię <laughs> twoje włosy. I z latarką nawet! No mówię wam, po prostu szał, ciał. I nie wstydziłam się i wiecie co, ta myśl mi tak bardzo pomagała w ogóle.
To mi tak bardzo mnie napędzało, że czy byś to zrobiła z przyjaciółką? Tak, okej, jesteś swoją przyjaciółką i teraz w tym momencie nagrywasz i cieszysz się życiem. No i to było mega w ogóle, dlatego chcę Wam oddać tą energię, dać Wam dalej w przestrzeń, eter. I powiem Wam tak, że no też fajnie cieszę się, że wstałam wcześniej w te dwudzieste ósme urodziny. Nie chciałam mi się odpalić świeczki, to znaczy w w ogóle macie tego shortsa. No ale trudno, trudno, nic się nie stało, no, niby dmuchnęłam, a w ogóle potem pomyślałam, że mogłam od gazu wziąć, ale byłam zaspana wtedy i cieszę się, że też wstałam wtedy, w ten dzień, byłam przed terapią. W ogóle słuchajcie, w dzień, w dniu moich urodzin, dokładnie w czwartek, ja miałam terapię. I to też było dla mnie takie magiczne, cudowne, że, że akurat w ten dzień, wiecie o co chodzi? Ja wstałam z takim humorem, wdzięczna, szczęśliwa, wdzięczna sobie, że jestem trzeźwa, że już jestem daleko od tego syfu, że ja jestem po prostu szczęśliwą osobą. Tylko wiadomo, są gorsze dni, bo ja mam, naprawdę mam sporo tych gorszych dni. Tylko w taki dzień, jak w dniu moich urodzin, ja miałam refleksję, że mimo tych trudności, mimo tego wszystkiego, co się dzieje dookoła, mimo tych przeciwności i kłód, jakie mam cały czas pod nogami, ja dalej walczę. I ja naprawdę, ale to naprawdę jestem ogromnie sobie wdzięczna. Sobie, temu, co przeszłam, gdzie byłam, jakich ludzi mam obok siebie, bo ja teraz kontaktuję. Rozumiecie to? Ja mam kontakt ze światem, ja wcześniej nie miałam tego kontaktu. Mój kontakt opierał się na tym, kiedy, co, jak i gdzie wezmę. I kiedy jakaś impreza będzie. I ta agresja, te nerwy, to wszystko, co miałam. Te, czy teraz mam nerwy? Owszem, mam, ale nie w takim stopniu. No, po prostu refleksja taka i powiem wam, że jak wcześniej miałam takie coś, kurde, jestem taka stara, teraz dalej się śmieję, o Jezu, jestem taka stara. To wiecie co, cieszę się. Cieszę się za te wszystkie lekcje życiowe, które teraz mam, które teraz wiem, co ja teraz wiem, co ja przeżyłam, jak ja mogę w ogóle patrzeć na innych ludzi przez pryzmat siebie. To jest coś wspaniałego. I życzę wam tego, żebyście wierzyli w siebie, żebyście w siebie kochali i żebyście spędzali ze sobą czas. Kocham was bardzo, dziękuję za wszystkie subskrypcje i za każdą łapkę w górę. Pa!